Pozwól swojemu sercu, by nad Słowem Pańskim chwilę medytowało. Nad tą daleką perspektywą, w którą patrzył patriarcha, mówiący do swoich synów, mówiący, jakie będą losy i Boże zadania dla jego pokolenia, czyli dla całego rodu od tego syna. To patrzenie dalekie, prorockie, wyrasta z serca, które słyszy głos Boga, rozumie ten głos i czuje się przynaglone, aby głos Boga przekazać tym, co są dookoła, swojemu pokoleniu. Nakłada się na ten obraz powtarzająca się aklamacja psalmu responsoryjnego: Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Patrzenie daleko w przyszłość, w czas, tęsknota za czasem, gdy będzie pokój. Łudziłby się jednak ten, kto by sobie ten pokój wyobrażał jako sielankę, bo pokój ma być owocem zmagania. Pokój ma być owocem walki jednych serc z drugimi sercami. W 17 dniu grudnia rozpoczyna Kościół Święty bezpośrednie przygotowanie modlitewne, tak zwane dni gotowości do przyjęcia Pana, do przyjścia Pana, do podjęcia tej informacji niebiańskiej, oto jest. I już teraz, w tej krótkiej perspektywie niewielu dni, możemy słyszeć śpiew aniołów towarzyszący narodzeniu Chrystusa. Na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Zatrzymaj się czasem nad tym słowem, nad tym kluczem interpretacji człowieczego serca. Są ludzie dobrej woli. Jest ich dużo. To do nich należy zwycięstwo, do nich należy przygotowanie porządku tego świata, ale najpierw, mając dobrą wolę, wpisują porządek w swoje serca. To są ludzie Bożego To oni stają przeciwko ludziom nie mającym dobrej woli, ludziom złej woli, ludziom, którzy chcą wprowadzać porządek nieboży, ludziom o sercach zamkniętych na Boga. Ale serce zamknięte na Boga nigdy nie jest puste, przypomniał o tym papież Franciszek. Kto Bożego Słowa nie wprowadza do serca, ten wprowadzi natychmiast treści bezbożne, treści przeciwko Bogu, treści diabelskie. Są więc ludzie, których serca nie są sercami dobrej woli, bo tam nie Bóg rządzi, ale szatan. To jest prawda o dziejach świata. Te dzieje świata przybliża nam dzisiejszy fragment Ewangelii Świętej. Imiona, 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 o których nic więcej nie wiemy poza tym, że byli w tej linii rodowodu Jezusa Chrystusa, że swoje życie przeżyli do końca i dzięki temu, że byli ludźmi dobrej woli, oddanymi Bogu, mógł się, gdy minęło 3 razy po 14 pokoleń, mógł się narodzić Jezus Chrystus. Te imiona można byłoby zestawiać z setkami, milionami innych imion, o których niewiele wiemy poza tym, że Pan Bóg je zna i że to sam Pan Bóg im zadania wyznacza i do tych zadań ich przygotowuje i wyposaża. I Pan Bóg tylko pragnie, aby nikt im w tych zadaniach nie przeszkodził. 3 razy po 14 pokoleń, liczone w historii Izraela, to jest sporo lat. Ale kiedyś z pewnym zaskoczeniem odkryłem, że przyjmując kryterium dzisiejszej socjologii, licząc 25 lat na jedno pokolenie, to właśnie dopełnia się 3 razy po 14 pokoleń dziejów chrześcijańskich naszej ojczyzny. Pierwsze 14 pokoleń prowadzi od chrztu Mieszkowego aż do jednoczenia Polski po rozbiciu dzielnicowym. Drugie 14 pokoleń prowadzi przez cały czas pierwszej Rzeczypospolitej, aż do jej upadku, aż do jej pękania, aż do całej tej agentury wewnątrz Rzeczypospolitej.
Która doprowadziła do upadku potężnego naszego państwa w środku Europy i sprawiła, że te wartości, także etyki politycznej, okazały się niewystarczające przeciwko ludziom nie mającym dobrej woli. A teraz dopełnia się trzecie, 14 pokoleń. Razem 42 pokolenia, 1050 lat od chrztu Mieszkowego. I też miliony imion i istnień ludzkich. Każde z nich przez Boga posłane na polską ziemię. Każdemu z nich dana szansa. Każdemu z nich wyznaczone zadanie. I każdy z nich, mając dobrą wolę w swoim sercu, mógłby dodawać wiele dobra, pomnażać to dobro wśród ludzi, ubogacać swój czas i całą historię i dzieje ojczyzny, Europy i świata. Przerywa się ta droga albo wtedy, gdy człowiek sam odejdzie od Bożego Słowa, zdradzi Boga, odwróci się, pójdzie na bezbożne drogi. Albo też przerywa się ta linia, droga i to dobro, które mogłoby się pomnażać, gdy ktoś zły strzałem z boku unicestwia to życie, przerywa ten ciąg pokoleń. Mówię to, aby w tym momencie przywołać te imiona. Julian, lat 59, ślusarz. Edward, lat 47, cieśla. Janusz, lat 27, technik. Daniel, lat 24, stolarz. Roman, lat 23, nauczyciel. Zbigniew, lat 23, magazynier. Zygmunt, lat 23, tokarz. Eugeniusz, lat 22, kierowca. Waldemar, lat 22, murarz. Wojciech, lat 21, ślusarz. Henryk, lat 20, szklarz. Stanisław, Lat 20, żołnierz. Michał, lat 19, uczeń. Stanisław, lat 18, kierowca. Jadwiga, lat 16, uczennica. Stefan, lat 16, uczeń. Ofiary grudnia na szczecińskiej ziemi roku pańskiego 1970. Imię, młody wiek, przerwana droga życia przez kulę zdradziecką. I to serce, które biło nadzieją, życiem, wolą życia, wolą czynienia dobra, wolą dzielenia się dobrem, pomnażania dobra. To serce bić przestało, bo dłoń kierowana innym sercem, pełnym może strachu, może cynizmu, może pogardy. Dłoń inna trzymająca broń wypuściła kulę zabójczą. Można patrzeć poprzez dzieje i szukać różnych przyczyn konfliktów i cierpień. Zawsze ta sama granica, ta sama linia demarkacyjna okazuje się być najbardziej zasadniczą. Linia serca ludzi dobrych, dobrej woli i linia odgraniczająca tych, co dobrej woli nie mają. Ludzie przemocy, ludzie zdrady, ludzie kłamstwa, ludzie pogardy, ludzie cynizmu, ludzie zniewolenia, ludzie wykorzystujący innych. To nie są ludzie Bożego Ducha. Powiesz, tacy byli zawsze i tacy są i będą. Ale też to zmaganie Boga o człowieka i o ten świat towarzyszy ludziom dobrej woli. To idzie też przez polską ziemię, ale w ostatnich pokoleniach idzie o wiele bardziej dramatycznie. Czasami powracają różne audycje w radio, w telewizji, w których można słuchać wspomnień, można czytać dokumenty. I jakbyśmy w jednej Polsce żyjąc, jakbyśmy byli w dwóch różnych światach, bo o tych samych wydarzeniach można słyszeć dwa zupełnie różne języki. Lata po 1945 roku, Ileż wtedy padło słów zdrajca, bandyta, reakcjonista, wróg. Ileż wtedy było ściganych ludzi, którzy Polskę nieśli w sercach. Ileż wtedy katowni Urzędu Bezpieczeństwa było zapełnionych ludźmi mających dobrą wolę, szczerą wolę służby dla Polski, dla narodu, dla słusznej sprawy, którzy chcieli coś dobrego czynić, bo tak trzeba, bo takie jest zadanie czasu, bo taka możliwość się pokazała, bo nie można się nie opowiedzieć po stronie dobra, słuszności i sprawiedliwości. Przyszedł czas, gdy o tych samych ludziach zaczęto mówić bohater, żołnierze wyklęci. Szczecin dopiero teraz dołączył w bardzo ciekawej przestrzeni i nawet wyszedł na czoło w Polsce. Badania genetyczne dotyczące ofiar komunizmu pochowanych na Łączce Warszawskiej. I Uniwersytet Medyczny Szczeciński pomaga rozeznać, kto jest kto, aby bohaterowie odzyskali imiona, a imiona, by odzyskały swoją właściwą historię, by dusze ich odzyskały naszą modlitwę, by móc im pogrzeby wreszcie odprawić. To jest piękny dar Szczecina dla Polski po stronie dobrych serc, ale to pokazuje, że dopiero po tylu latach staje się to możliwe, jak to zmaganie idzie poprzez dzieje. Po 1945 roku jeden język o tych samych faktach. Potem zupełnie inny język o tych samych ludziach, o tych samych faktach. Od iluś lat doświadczamy zupełnie chaosu. Bo jednocześnie o tych samych ludziach i o tych samych wydarzeniach słyszy się zdrajca i słyszy się bohater. Słyszy się skazać i słyszy się obronić, nie tykać. W tym chaosie idzie pokolenie ludzi dobrej, dobrej woli. Także przez Szczecin, także dzisiaj. I to ci są potrzebni, i to ci są ważni. Patrzący czytelnie i wyraźnie, i widzący daleko. Popatrz w swoje serce i okiem serca popatrz na miasto, na region i popatrz na Polskę. Nawet dzisiaj w południe przy bramie Stoczni Szczecińskiej Kilka z tych promieni, z tych spojrzeń zostało wypowiedzianych. Jęk prawie, pokazujący lęk słusznego serca, serca dobrej woli o tę ziemię, gdy Warszawa o niej zapomina znowu, gdy znowu są wycofywane kolejne instytucje, gdy znowu pewna przestrzeń swobodnego działania i pomnażania dobra jest zamykana, gdy znowu ziemia w polskich rękach, która powinna być, procedurami nie do końca jasnymi, jest przekazywana w ręce innych. To są tematy, to są bóle, to są treści, przy których trzeba powiedzieć czytelnie, nie da się mówić i dobrze, i źle. To są rzeczy albo dobre, albo złe, albo grożą niebezpieczeństwem, pogorszeniem, kryzysem, cierpieniem. Później wspomnieniami szkoda, szkoda. A dzisiaj jeszcze można wiele, tylko potrzebują te tematy i te sprawy ludzi dobrej woli, ludzi czytelnego serca, ludzi odważnego i dobrego języka i ludzi odważnego i zgodnego działania, nie zakulisowych rozgrywek, nie dokuczeń, nie przeróżnych tajnych procedur i rozgrywek tajnych, w których bardziej często chodzi o to, kto kogo, niż żeby dobro wyrastało. Mówię to ze smutkiem, bo patrzę na to od kilku lat i widzę w Szczecinie ludzi dobrej woli. I widzę efekty istnienia i obecności ludzi, którzy nie mają dobrej woli. Chociaż czasami, gdy muszą powiedzieć, to mówią słowa okrągłe i ładne. Dlatego stajemy na świętym miejscu. Dlatego patrzymy z nadzieją ku Panu Bogu, bo On jest Panem serc ludzkich. Przed Nim serca otwieramy i przed Nim się kłaniamy tak jak sztandary pokłon oddają ołtarzowi, jak sztandarami solidarności pokłon oddajecie Jezusowi Chrystusowi w tabernakulum, w kaplicy Najświętszego Sakramentu. Stajemy na świętym miejscu przy źródle, aby odzyskać światło, pewność drogi. Stajemy w modlitwie, prześladowani, a jednocześnie ci, którzy szukają dróg niebożych, mając jeszcze ku temu czas, by Do Boga nawrócili, by zrozumieli, że Polska nie jest dwojakiego oblicza, że Polska powinna mieć i chce mieć oblicze jedno, chrześcijańskie, bo w takiej Polsce o chrześcijańskim obliczu jest dom otwarty dla każdego, także dla niechrześcijanina, także dla niewierzącego, byleby miał serce pełne dobrej woli. Niech Słowo Boga, które nas prowadzi i pozwala nam patrzeć daleko, doda nam tej nadziei przy Jezusie Chrystusie, a On, przychodzący jako Pan i Władca, jedyny dawca porządku i mocy, niech prowadzi nasze serca i przez nasze serca niech łączy dłonie w solidarnym geście i niech prowadzi do czynu. Jako ostatnią myśl przywołam świadectwo sprzed dzisiejszej bramy stoczni z południowej modlitwy i refleksji. Świadectwo o młodzieży, która dokonała symulacji sądu nad wydarzeniami z roku 70 tu w Szczecinie i która czytelnie dokonała orzeczeń i wydała wyroki. Młodzież ma serca czytelne, ma serca dobre, ma intuicję Bożą. Pomódlmy się i za młodzież, za pokolenie, które wyrasta na szczecińskiej ziemi, tutaj w tej części Polski i które umie rozróżnić dobro i zło. Żeby ich serca mogły bić spokojnie przez długie lata, by nikt mając 16, 18, 20, 22 lata, czy nawet 47 lat i 50 kilka, by nie był unicestwiony przedwcześnie, by każdy z tych młodych mógł przeżyć swoje życie i swoim życiem napełniać dobrem tę polską ziemię. Amen.